Siema, elo, elo, 320, ja jestem Ninja 3056, jedzie dzisiaj ze mną Michał 8, siemanko.
Siemanko, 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 siemanko.
Głośniej mów, bo cię w ogóle nie słychać na moim, bo cię w ogóle nie słyszę. Jakiegoś mama bije.
Aha!
<laughs> Zabiłem. <laughs> Tak, schowamy się teraz.
No mogę nawalać.
Tutaj byśmy się schowali. Dokładnie tak. Oczywiście przed chwilą nagrałem konkurs. Jak będzie też... Ja jej bić nie mogłem! No co za... Co za... Dobra, idę. Się bić.
A, super VIP mnie nawala.
Nagranie pójdzie się srać na 100%. Tra, tra, la, tra, la, la, la.
To!
Skoro trzeci się bije, to... Skoro dwóch się bije, to trzeci korzysta. Siema.
Ła! Kurde, super VIP mnie nawala, gra.
Ko, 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 lo, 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 tra, la, lo.
Kurde, mi nie daje spokoju.
No, dzięki. Dzięki.
Super VIP mi nie daje spokoju.
Sup, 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 super, vip, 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 vip. Zginę, zginąłem.
Kurde, pomóż mi tu.
Już ci pomagam, a gdzieś ty polazł.
A! Kurde no!
Zabijemy tego pana Steve'a. Zabijemy tego Steve'a. Zabijemy tego Steve'a. Zabijemy tego Steve'a. Co podrabia się pod konto Minecraft Blowsona. Kto mnie bije? Mam 1,5 serduszka.
Kurde, nie mam miecza.
<laughs> Dobrze się tak. O, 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 o. I uciekamy. Jakiś koleś zenchantowany mieczem mnie zabije zaraz. <laughs> Ale ja jestem dobry, lol. Ale nikt nikogo nie daje do what the fuck. No dopiero teraz mi się skończyło żarcie, lol. Tutaj się zregenerujemy i pójdziemy na spawna. Fuck, jeszcze nie mogę.
Już mogę, już mogę, już mogę. Nie mogę, fuck this shit. No, żarcie moje. Fuck. Ale czekajcie, bo ktoś mi napisał na Skype'ie. O, jeśli teraz nic nie widzicie, to bardzo przepraszam. Fuck, mam laga. Dobra, nagrywam dalej. Dobra, nie pytajcie. Pam, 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 pa, pa, pam, gdzieś ty polazł. Pa, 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 pa. I love baby, kurde mać. Dobra, tutaj się dostałem. Teraz sobie pójdziemy tędy tu. Teraz wskoczymy tu. Ej, on mnie prawie spalił! Fuck! Palę się! Dziewka mnie zabije! Zabiłem. Dedłem. Dobra. Jako że już nagrywam prawie 5 minut, to ja bym już zakończył nagranie.
O Jezu. O Jezu.
Ja sobie chyba skończę. Dobra, no to cześć, do widzenia. Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Wydrzyj się, wydrzyj się.
Dobra. Teraz
Krzyknij!
czekaj.
Dobra, on się żegna, ja też się żegnam. Ja byłem Ninja 3056 i... Cześć, papa.
Pa, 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 pa. Mam koksy. Nie mam miecza.
Jak dwóch się bije, to trzeci korzysta. <laughs> A. Dobra, cześć.